Cześć widzowie, dzisiaj prankuję Miłosa.
Jaki, kurwa, Jaki zajebicha. Kurwa. Ale
Słuchajcie. <laughs> Okej, to jest takie głupie. E,
Kurwa.
Teraz. E,
Ale tam jakiś kurwa śmierdzi jakąś debilką. No ale jakimś gównakiem. Ale ci śmierdzi gównem. I to jest właśnie kurwa gówniachę. Idę do nami tylko fontanny. Bo takie o skurwa, ale ciemno, ja pierdolę. O skurwa, gdzie my gdzie jedziemy w ogóle?
<laughs> Boże.
Chyba poznaję tam policję. O skurwa, gdzie ja spadłem? Jestem w lodziarni. Ty, tutaj jesteśmy, okej. Jakiś kot na śmieci, dobra.
Cześć!
O kurwa.
Co? Chcesz cukierki? Chcesz cukierki?
O skurwo.
Chcesz cukierki? Chcesz cukierki?
Nie chcę debilu. Nie chcę debilu.
Co ty powiedziałeś?
Kurwa debilu. Ty debilu. Kurwiany. Ty debilu skurwiany.
Co ty powiedziałeś?
Ty jesteś debilem skurwianym.
Pium, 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 pium. Pium, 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 pium. Pium, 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 pium. Dajcie lajka i suba, albo to się stanie do was.
Ty debilu fajno. Kurwa, ja pierdolę.
A, a pokazać ci naprawdę, kim jestem?
O skurwa.
Co ty mnie nazwałeś? Co ty mnie nazwałeś?
Ja jestem debilem.
Co ty mnie nazwałeś?
Ty kurwa mamo.
E, Okej, Miłosz, chodź tu, naprawdę.
Ale to było głupie.
Okej, widzowie, to jest koniec tego filmika. E, dajcie lajka i suba po więcej. E, może jeden dzień e, Miłosz będziemy prankować, nie wiem. Ale pa!